Jest Ravia EU i to będzie nowa seria, jest ze mną Czarny Kot.
Czorny kot, czyli Dżemu, czyli kot czarny. Ja też u siebie to nagrywam, jak coś.
No spoko. Zauważyłeś, że ja usunąłem swoje stare filmiki?
Usunąłeś czemu?
A, bo już chciało mi się. Minecraft wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Nie wiem, jak...
Kurde, tu exp jest naprawdę hard, ale już mi się podoba. Lubię tak.
No, nagrywamy Rawię, to będzie nowa seria, będzie
Tego spokojnie będzie ze 100 odcinków na moim kanale.
wy wiecie co to, a to nie tak jak z Wordem 10 odcinków.
<laughs> 4, 3 odcinki.
No, tak po 20 minut nie zapowiadaliśmy 5 minut.
Pozdro pompa, nie? 3 odcinki. Ale dobrze, że ty miałeś Rawię, nie? Bo już myślałem, że nie ma. Dobra, ja biję
Ja i nie mieć rawy to jest.
z bekane pieski.
Nie, stary. Do którego levela mamy ten do niższego leci, mam piąty.
Piąty ja sobie też muszę wbić, więc zaczekaj. Jak widzicie, zabrałem komuś wykurwiste miecze, który mu dropły, on sobie tego nie zbierał, a po to, że ja sobie potem je ulepszę.
Stary, cenzura, nas dzieci też oglądają.
Dobra.
Dzień dobry, dzisiaj jest wykupi dzień.
Ale mi ścięło przed chwilą, znaczy ścięło mi moby, wiesz? Słuchaj, biorę po prostu emocjonujące czerwone potki i emocjonująco nabijam piąty poziom. No to nie jest na mnie złe. Stary, mam dla ciebie zbroję, która ci da normalnie 4% na odporność mieczy dwuręcznych.
O kurczę. A jaka to jest?
Zbroja na twój level, tylko ona jest plus 2, zrobisz sobie plus 4.
Też nie jest. O kurczę, bo niepotrzebnie biłem to niedźwiadź.
Nie spali, no. Tam.
Zapomniałem, że to jest Ravia, a nie...
Dobra. Epicko wbiję kolejny level i zakładam epicki miecz i epicką
Dawaj, bo na ciebie czekam tu.
Gdzie jesteś?
Na tym moście.
Kurde, ja tu pierwszy raz jestem na wyraju.
Serio?
Ciekawe, no, ciekawe kto robi tą mapę, bo bardzo fajna, mi się podoba.
Ja przede wszystkim.
Kurde, słuchajcie, dzisiaj trochę pogramy. No, widzę cię.
No,
Zbroję.
dobra.
Między odcinkami ja wbiję na pewno 20 level, żeby nie było.
No, to sama co ja mam tyle, że moje jest plus 4.
No, ja ci to chyba mówiłem już.
Ale zrobię sobie na tej serii, będzie trochę lepsza zbroja.
Wywaliło mnie na pulpit, słuchajcie.
Słuchajcie,
Czujecie ten pulpit?
czujecie tą moc, co ja potrzebuję, mam.
Żałobna złoty Katowica. Kurde, nie to.
Słuchajcie, ja robię przerwę, bo mi zrobi się black screen.
Dobra, to ja nagrywam medal.
A ja, widzisz. Ravia potrafi wkurwić gracz.
Nie no, to nie będzie tutaj odcinek, bo te screen to też takie nudne trochę. A te pierwsze kilkanaście odcinków będzie takie screeny i gadomy?
A.
Gadamy?
Godomy. Godomy się mówi.
Godomy?
Godomy się mówi, bo
Ty tam jesteś bliżej.
ja przebyłem strasznie długo na Śląsku. Swoich czasów.
Ja byłem w Katowicach aż 3 dni.
Stary, w Katowicach.
Czujesz tą moc? Czujesz te Katowice?
Współczuję ci.
Czemu nie lubisz Katowic?
O.
Czemu? Katowice są fajne. Nie, ja byłem 3 dni? Nie, nawet nie byłem.
Byłem w Rossmannie, czujesz ten kał?
A ja byłem w Tesco. Czujesz to? Czujesz? Byłem w Tesco i kupiłem sobie rzeczy z Biedronki. Co? A czy ty byłeś kiedyś w Tesco i kupiłeś sobie rzeczy w Biedronce?
Tak.
O czym ja mówię? Nie wiem, ekspie, spoty, rozwalam, kurde.
Ty, wiesz co zauważyłem? Że przy tym oknie logowania, jak jest ta ninja, to ona ma tatuaż i pisze nymfa, lol.
No. Serio?
No.
A nie zwróciłem na to uwagi.
Dobra, czekaj.
Ole piesków! O!
Elo pompa, już wróciłem u mnie. No musiałem po prostu przerwę zrobić. Mówiłem.
Ścina od czasu do czasu, tak.
Mnie nie ścina, tylko mi się zrobi black screen.
Znaczy nie ścina, ale tak. Taki lag raz na 10 minut. Nie no, nie no, na 10. Status.
Kurde, ale to XP nie jest nudne. Ale jakie efekty są potem? O.
No stary, później 10. poziom, nie? 10. level, nie? Sura.
Co najpierw nabijasz? HP czy...
Ale w jakim sensie?
No, w twojej postaci.
Ja najpierw robię PM.
Kurde, ja najpierw robię PZ i nigdy mnie to nie zawiodło.
Ja nie wiem, czy dobrze.
Ja 60 do PZ, potem ale reszta atak, potem max PZ, potem...
Chyba u Sury robiło się 90 do inteligencji, chyba szło się później.
Ale mamy tutaj JP ziomków dużo, widzę.
No to jest JP, dużo, dużo naszych JP ziomków z JP Teamu, JP co?
O Boże, tylko teraz handlarze są.
To jest jakiś tajski bokser. Czujecie tą moc? To Jest K, bokser, on jest K. On nie.
Normalnie ludzie, muszę wam powiedzieć, usunąłem przez przypadek swoje konto. 86 level, czajcie to?
Zupełnie przez przypadek. No oczywiście nie, bo kod usunięcia postaci znałeś, tak przez przypadek się wpisał.
Bo tak na szybko...
Nie no, wiadomo, nie.
No bo słuchajcie, tak na szybko wpisywałem, a nagle... Kurde, nie tą postać usunąłem. Kurde, 80... I nagle taki triple facepalm.
Ale nie, nie umiem sury robić, weź w ogóle.
To ja ci mówię, najpierw bij w HP.
Myślisz?
No a ja biję w HP.
No ty, bo ty do woje jesteś przyzwyczajony.
Kurde, 98% na plus 3, no to JP jest. No pozdro, ekstra.
JP dużo.
No, to zaraz już tu będę koksił. Tylko mój Pacze X Kutacz musi posprzedawać. A nie, takich temu nawet nie będę sprzedawał. Wiecie co? Ja chyba zaraz będę kończył. Ale to nic, zaraz na kolejny odcinek. To jest taki wstępowy
Czemu będziesz kończył? Ja chyba to jest skończę odcinek.
to wstęp odcinek taki, nie? A już zaraz dzisiaj będzie dalsza część odcinków, więc my się żegnamy. Pozdro pompa dla...
Nie, jeszcze nie. Jeszcze wbiję level. O.
Dobra.
Dobra.
Nie wiem, on chyba za... O, krem do twarzy, jaki bajer. W ogóle tu wszystkie moby są na miejscu, ja nie muszę po prostu iść do M2. Czujecie to?
Czujecie to moc? Czujecie to moc? A te wszystkie pieski idą za mną, nic mi nie robią, tylko
Fuck.
Wow. O, widzę, że mi zaczyna ścinać.
Dobra. Albo nie, bo ja jeszcze mogę sobie ponagrywać. Z tego co widzę.
A ja już nie mogę.
Haha.
Dobra. Także ja się właśnie będę żegnał, już prawie level wbiłem. Także trzymajcie się, do zobaczenia, to był następny odcinek. JP.